Stary rok 2023 w Baniach Mazurskich zakończył się skandalem. Zamiast posiedzenia Komisji Rewizyjnej Rady Gminy w dniu 28 grudnia w sprawie likwidacji gabinetu stomatologicznego przy ulicy Kościuszki 1 odbyło się spotkanie towarzyskie z udziałem wójta Łukasza Kulisia.
Statut Gminy Banie Mazurskie uchwalony przez radnych już za kadencji Kulisia w artykułach od 46 do 64 nie przewiduje udziału kontrolowanego podmiotu, w tym przypadku wójta Łukasza Kulisia, w posiedzeniu komisji rewizyjnej.
Jaki sens ma kontrola radnych poczynań wójta, skoro swoją obecnością na komisji rewizyjnej wywołuje on stosowną presję? Dlaczego na komisję rewizyjną nie zaproszono właściciela gabinetu stomatologicznego, który został zlikwidowany, a rzekomo zaproszono wójta rozpisującego przetarg na lokal, który wygrała firma Panaceum, która w części należy do matki wójta? Posłuchaj spięcia na posiedzeniu komisji wójta Łukasza Kulisia z radnym Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin Pawłem Czyżem. Pomyśl, czy tak powinna wyglądać kontrola? Gdzie zasady przejrzystości i uczciwości?
Jak są pytania, to słucham? Jak są pytania, to bardzo proszę, udzielimy odpowiedzi na te wątpliwości.
Są pytania? Państwo radni. Panie radny Czyż, czy pan się wypowiada, czy nie? Bo znowu pan na sesji powie, że pan nie udzielam panu głosu. Są pytania. Czy pan się wypowiada?
Ale proszę mnie nie atakować, pani radna.
Nie atakuję.
Ja wiem, co ja mam robić, a czego nie robić i pani nie jest od zwracania mi uwagi.
Tylko się pytam, czy pan ma pytania.
Może pani swoim dzieciom, ewentualnie małżonkowi zwracać, a nie mi. Tak, mam pytania do pana wójta.
No to proszę bardzo się odzywać.
Chciałbym zapytać pana wójta, <clears throat> ponieważ za wyjątkiem tych licznych przepisów o gospodarce nieruchomościami istnieją również inne przepisy, szanowny panie wójcie, na przykład artykuł 7 ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych, a także artykuł 7 ustawy o samorządzie gminnym, który zobowiązuje gminę do zaspokajania zbiorowych potrzeb mieszkańców. W związku z tym, panie wójcie, ja chciałbym zapytać, <clears throat> w związku z tym, że przetarg, który został ogłoszony, dotyczył <clears throat> w tej kwestii dotyczącej tego lokalu 38-metrowego usług leczniczych, a wcześniej były to usługi stomatologiczne. Ja chciałbym zapytać, jak wobec tego gmina zamierza w tej chwili zapewnić zaspokojenie zbiorowej potrzeby mieszkańców w postaci opieki stomatologicznej finansowanej z Narodowego Funduszu Zdrowia. W jakim lokalu miałoby się to odbywać, skoro ten lokal rzeczony, o którym mówię, czyli ten 38-metrowy, był przystosowany do opieki stomatologicznej?
Świadczenia zdrowotne, o którym była mowa, które przewidywały warunki przetargu, no są bardzo szerokie. Równie dobrze można by było tam wstawić jakąś medycynę chińską i nie byłoby problemu. W związku z tym, z czego wynikało to, że w lokalu, który jest przystosowany do świadczenia usług stomatologicznych, które zaspokajały zbiorowe potrzeby mieszkańców, dlaczego tym razem z ogłoszenia przetargowego zniknęło to określenie, zostało wprowadzone nowe i jak zamierza pan wójt wobec tego i gmina rozwiązać kwestię dostępu mieszkańców do usług stomatologicznych w ramach kontraktu z NFZ?
Już?
Jeszcze jakieś pytania, Państwo radni? To proszę bardzo.
Mhm. Ja bardzo się cieszę, że Pan się zapoznał z przepisami. To jeszcze warto zerknąć w ustawę, to Pan zanotuje, chyba że Pan to nagrywa. Ustawa z dnia 15 kwietnia 2010 roku o działalności leczniczej. Tam jest wskazane bardzo szeroko, co, kto i jak może taką działalność prowadzić. Dlaczego zostało wpisany i rozszerzony katalog na działania w zakresie opieki zdrowotnej? Ano dlatego, bo Pan się pewnie orientuje, ile razy w tygodniu jest gabinet stomatologiczny otwarty. Czy Pan już nie zasięgnął informacji?
Posłuchamy.
To ja Państwu powiem.
Ale niech pan odpowie, panie wójcie, a nie pyta mnie.
Ale Pan mnie nie poucza, tak jak Pan powiedział, Pan może pouczać w domu, a mnie proszę nie pouczać.
Ale niech pan odpowie na pytanie, panie wójcie, a nie tutaj wodę leje.
Ale ja Panu nie przeszkadzałem, ja Panu nie przeszkadzałem.
Ale pan wójt teraz odpowiada, wcześniej pan miał możliwość zadawania pytań.
Ale to jest komisja rewizyjna w sprawie kontroli, a nie spotkanie z panem wójtem.
Dziękuję. Jest komisja rewizyjna.
No to się zdecydujcie.
Proszę, panie wójcie.
Ale Pan chce w cywilizowany sposób prowadzić dyskusję?
Nie, tutaj to jest szopka, panie wójcie. Ja dziękuję państwu za tego typu posiedzenia. Do widzenia.
Do widzenia.
Wzburzony radny Zjednoczenia Chrześcijańskich Rodzin Paweł Czyż opuścił cyrk wójta Kulisia. Za uznaniem, że przetarg wygrany przez firmę, której współwłaścicielem jest matka wójta, radna powiatu gołdapskiego Małgorzata Kuliś, a zatem za likwidacją gabinetu stomatologicznego posiadającego umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia głosowali następujący radni z Bań Mazurskich.
Beata Sereda, Piotr Warcaba, Adam Marek Wawer, pracownik firmy Panaceum, która w części należy do matki wójta, Izabela Beata Rant, Mirosław Kwit, Paweł Dejnak oraz Edward Tepyło.